Obniżenie podatku od środków transportu. Co w momencie, gdy auto zostało sprowadzone z zagranicy na zagranicznych blachach?
Jeżeli chodzi o podatek, więc dopóki auto jest na zagranicznych blachach bądź nie posiada polskich blach, nie jest, nie podlega płatności podatku od środków transportowych w Polsce, ponieważ tylko pojazdy zarejestrowane w naszym kraju takiemu obowiązkowi podlegają, więc zakup pojazdu bez polskich blach jeszcze niczego nie zmienia i o niczym nie decyduje. Należy zarejestrować ten pojazd i dopiero rejestracja, data rejestracji tego pojazdu ma wpływ na ten podatek. I tak jak każda zasada podatkowa tutaj podatku od środków, od środków transportowych mówi, że wszystko, co się wydarzy w danym miesiącu, ma swój skutek od pierwszego dnia następnego miesiąca, więc bez względu na to, kiedy ten pojazd z zagranicy przyprowadziliśmy i kupiliśmy, jeżeli go zarejestrujemy na przykład dziesiątego listopada, to od pierwszego grudnia ten podatek będziemy płacić w Polsce, ponieważ, a deklarację i płatność do piętnastego, że tak powiem, a od pierwszego grudnia są naliczane.